Czy możemy się zgodzić, jeżeli chodzi o problem kadencji, że z takim y, za, zaczerpniętym z słownika języka polskiego określeniem, że kadencja to jest określony ustawą czas urzędowania obieralnego urzędnika lub organu. Czy tak możemy zdefiniować pojęcie kadencji? Tak. To w takim razie, y, ile wynosi kadencja prezesa Trybunału Konstytucyjnego obecnie? Obecnie kadencja prezesa Trybunału Konstytucyjnego, jak wynika z, no, z interpretacji ustawy, wynosi 9 lat tyle, ile kadencja, na jaką został po od lat. wybrania do sędziego. Tak. Czyli prezes Trybunału ma kadencję, a z jakiego przepisu to wynika? Że 9 lat wynosi kadencja prezesa Trybunału? Wysoki Trybunale no, wy, wy, wynika wprost z ustawy o Trybunale Konstytucyjnym. Tak, z którego przepisu ustawy. Jeżeli pan wysoki trybunał raczy mi ten przepis przypomnieć, to... Dziękuję bardzo Panie Pośle. To nie ma takiego przepisu w ustawie, który by określał dziewięcioletnią kadencję Prezesa Trybunału.